Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak zbudować dużą grupę na Facebooku, jak zbudować dużą społeczność, zaangażowaną społeczność, która chętnie będzie się udzielała. I możecie sobie już dołączyć. Ja stworzyłem taki projekt jak www.darmowagrupa.pl.
Partnerami kanału są Web2Learn, narzędzie do tworzenia i sprzedawania kursów online, BeTimes, narzędzie do budowania stron sprzedażowych i zegarków odliczających czas do końca kampanii, Kru.pl, hosting dla Twojej strony internetowej oraz domeny, TPay, najlepsza bramka płatności dla Twojego biznesu, Top Online, topowa agencja SEO w naszym kraju, piotrkamiński.eu, strony, które zarabiają na siebie ze zniżką minus 30%. Linki do partnerów znajdują się w opisie.
Jest link do tego w opisie i słuchajcie, jeżeli budujecie jakieś grupy, jakieś społeczności, warto już na pierwszym etapie poprosić takiego użytkownika o maila. Dzięki temu będziemy mogli mu wysyłać różnego rodzaju wiadomości i mieć po prostu jak największą ilość styczność tutaj kontaktów z Twoją marką. Ja zbudowałem dużo grup, tak naprawdę zbudowałem kilka grup. Jedna moja największa grupa, którą w tej chwili rozwijam, liczy już, zaraz zobaczymy ilu członków. Matko Boska, gdzie tu sprawdzić? Community Members, ok? Bo ja mam Facebooka po angielsku. 30 tysięcy użytkowników, to jest taka jedna z największych grup. Prowadzę też mniejsze grupki, jakieś takie, members, tutaj mam 3000 znowu niecałe, mamy jakieś takie stare grupy, które też odkupowałem od innych twórców i tutaj mamy 14 tysięcy. I jeszcze mam jedną tutaj taką grupę, więc tych grup trochę mam zbudowanych, trochę pozyskanych. <clears throat> A tu chyba nawet nie mam administratora, czy mam? Bo tutaj, ok, mam, ale nie mogę wejść tutaj w members. To w każdym bądź razie tutaj też jest sporo tych, o 14 300 użytkowników, więc łącznie kilkadziesiąt tysięcy osób przewija się przez moje grupy. I ja buduję w tej chwili taki projekt, jak pozyskiwać więcej klientów. To będzie społeczność dużo mniejsza, ale bardzo, bardzo zaangażowana, która będzie kupować moje produkty. I słuchajcie, zrobiłem bramkę mailową. Chcesz dołączyć do grupy, ciach, zapisz się, wypełnij maila, dostaniesz dostęp do grupy. Druga sprawa, zbieram też użytkowników do tej grupy ze strony internetowej, czyli im więcej osób wejdzie, tym więcej osób zobaczy mój exit pop-up, wypełni tutaj maila, dołączy do grupy.
Oprócz tego, co ja robię na dalszym etapie, daję przycisk na stronie podziękowania z przekierowaniem do grupki i zadaję pytania. Są to trzy pytania. Jaką firmę prowadzisz, w jakiej branży działasz? Podaj link do strony www, jeżeli posiadasz. W jaki sposób pozyskujesz klientów, bo jestem po prostu ciekawy, jak inni pozyskują klientów oraz ile miesięcznie wydajesz na marketing. Jeżeli te kwoty są jakieś sensowne, idące w powyżej 5000 miesięcznie, ja taką osobę często zapraszam też do grona kontaktów prywatnych na Facebooku, żeby mieć kolejny kanał komunikacji, bo jak pewnie wiecie, jak mnie śledzicie, to ja dużo publikuję na swoim prywatnym Facebooku, tutaj jakiś występ w telewizji, tu coś tam, tam coś tam, dużo wiedzy merytorycznej, jakieś chwalenie się osiągnięciami i tak dalej. I dzięki temu ja też pozyskuję klientów profilem prywatnym. I taka grupa, nie dość, że zdobywam nowych członków, którzy widzą moje posty, mam już od nich podstawowe informacje, bo wiemy, jakie firmy prowadzą, ile wydają na marketing, to często też w komunikacji, w automatyzacji mailowej jestem w stanie wyłuskać kolejne dodatkowe informacje o tych osobach. I zobacz, jak widzisz po open rate, moja automatyzacja po zapisie do takiej grupy charakteryzuje się dosyć fajnymi statystykami open rate'u. I mamy tutaj grupę dla przedsiębiorców i zobacz, w pierwszym mailu ja chyba pytam na końcu, jeśli mogę Ci jakoś pomóc w zakresie reklam, darmowa konsultacja lub zadzwoń tutaj, ale chyba jeszcze gdzieś tutaj, o, chętnie dowiem się, skąd się znamy, jak udało Ci się na mnie trafić. Daj mi o tym znać, odpowiadając na tego maila. Troszkę za dużo call to action tutaj dałem, no ale z braku laku. Mam też drugi mail, w którym ja pytam użytkowników bezpośrednio tutaj na końcu, opisuję swoją historię zawodową, jaka była moja pierwsza praca, ile zarabiałem, w jakich trudach się tutaj mierzyłem, z jakimi problemami. I tutaj odpisz proszę mi na tego maila. Powiedz, jak ty zaczynałeś swoją karierę zawodową. Przebijesz moje 6 zł na godzinę i ludzie mi tutaj piszą swoje historię życia. Dzięki temu budujemy kolejne relacje. Tutaj wykorzystałem też taką sztuczkę, że nie wysyłam pierwszego maila od razu, tylko 20 minut po dołączeniu do grupy. Dzięki temu daję czas użytkownikom do zapoznania się z treściami na grupie, a następnie dopiero dostają pierwszego maila z komunikacją i już zaczyna się tutaj dziać różnego rodzaju rzeczy, które będą dążyć do budowania relacji takiej długoterminowej, ale na późniejszym etapie do sprzedawania produktów i usług.
Alternatywą do rozwijania grupy w sposób organiczny, tak jak ja to robię, można wykorzystać reklamy płatne, które będą kierować bezpośrednio na przykład na taki landing page, czyli mogę wykorzystać reklamy, nawet mogą być to reklamy remarketingowe na podstawie jakichś moich aktywności w socialach i ludzie mogą dołączać z płatnej reklamy. Taki landing powinien mieć dosyć wysoką konwersję, więc myślę, że ludzie będą się chętnie zapisywali i dzięki temu zwiększam pulę dotarcia, pulę osób, do których ze swoim komunikatem przejdę i buduję bazę mailingową. Alternatywą do grup facebookowych jest tak zwany Discord. Problem z Discordem mam taki, że jeszcze nie jest on na tyle popularny w wielu branżach. I oczywiście jak tutaj się zrzeszają różnego rodzaju specjaliści, tutaj Digital Creators Community, jakaś społeczność tutaj twórców internetowych, bardzo fajnie prowadzona, no ale mimo wszystko, jeżeli tutaj budujemy społeczność w jakichś takich grupach, które nie są dostosowane do nie są w niej specjaliści, którzy nie ogarniają tego Discorda, no to myślę, że jeszcze nie są te czasy, gdzie wszyscy po prostu tego Discorda posiadają. Więc budowanie społeczności na Discordzie jest nieco trudniejsze na tym etapie niż na Facebooku. No ale z drugiej strony w dzisiejszych czasach na Facebooku nieco ludzie się mniej angażują, dlatego ja daję dużo takich postów angażujących, typu, nie wiem, chcesz odebrać poradnik, skomentuj. I zobaczcie, tutaj ludzie komentują, cały czas komentują, dostają jakiś materiał, tak? I tutaj znowu, kto chce jakiś skrypt rozmowy telefonicznej, zostaw komentarz i ludzie też sobie komentują, czytają, wchodzą na stronę. Dzięki temu cały czas angażuję tych ludzi, pobudzam ich do interakcji oraz wrzucam też czasami swoje materiały i tak dalej, i tak dalej, żeby tutaj nabijać jakieś sobie zasięgi dodatkowe swoich materiałów wideo. Ale staram się ich jak najbardziej angażować i jak najwięcej zadawać pytań, bo dzięki pytaniom po prostu lepiej się poznajemy, ja wiem, jakie mają problemy ci uczestnicy. Możemy robić różnego rodzaju na przykład ankiety na grupach, gdzie użytkownicy mogą sobie odpowiedzieć, w jakim tutaj obszarze chcą, żeby ta grupa była prowadzona, jakie problemy rozwiązywane, żeby ta praca była też taka społeczna, grupowa. Możemy oczywiście budować społeczność też na Instagramie, ale z takich rzeczy społecznościowych, grupowych, no to najlepiej sprawdzi się ten Facebook. Na drugim miejscu pewnie bym postawił tego Discorda. Aplikacja Discord jest dosyć prosta, ale trzeba troszeczkę w nią poklikać, oswoić się z nią. Mamy tu jakieś grupy tematyczne, mogę się tutaj udzielać w kanale AI automatyzację na przykład, marketing i to wszystko jest w obrębie jednej społeczności.
Digital Creators Community, tutaj mam też dostęp do Midjourney, czyli sztucznej inteligencji tworzącej grafiki. Mam AdWords, jakieś tutaj opcje, procesy weryfikacji, więc mogę sobie dołączyć do wielu takich społeczności. Wyłączę może WhatsAppa, bo dobra, nie wyłączę, bo coś jest nie tak. A jest, jest ok. Dobra, zakończę sobie WhatsAppa, żeby nam nie przeszkadzał tutaj. Bardzo fajny jest ten Discord, tylko często jak zamieścimy jakiś tutaj wpis, to zobaczcie, tutaj jest wczoraj o 20, dzisiaj jeszcze nikt nie napisał, więc ta komunikacja często jest taka dosyć powolna, do takich szybkich spraw bieżących często ten Discord się jeszcze nie nadaje, chociaż to jest wszystko kwestia angażowania, pewnego rodzaju gratyfikacji użytkowników. No ja na razie jestem większym zwolennikiem Facebooka i na tym Facebooku gromadzę sobie społeczność, ale jak najbardziej Discord śledzę, obserwuję i być może w przyszłości przeskoczę na tego Discorda, chociaż biorąc pod uwagę ilość przedsięwzięć biznesowych, które prowadzę, nie za bardzo mi się chce budować jakieś bezpłatne społeczności, nie wiadomo z jakim naciskiem, skoro mogę za to samo brać solidne pieniądze i sobie fajnie z tego żyć. Na przykład z takich rzeczy, które ostatnio robię, które mogą Cię zainteresować, to są mentoringi. Tutaj mam jeszcze e-book, ale mam też 6-miesięczny mentoring. On w tej chwili kosztuje 1000 zł miesięcznie netto. 1000 zł netto miesięcznie lub płatność z góry za 6 miesięcy 5000. I to jest gdzieś tam taki mój core, który sobie gdzieś tam buduję, jeżeli chodzi o społeczność, bo osoby, które mi płacą tysiaka miesięcznie, są dużo bardziej zaangażowane w tą naszą relację, wypełniają zadania, które im daję, rozwiązują różnego rodzaju, wspólnie tutaj rozwiązujemy wspólne problemy biznesowe. Ci ludzie, stając się lepszymi przedsiębiorcami dzięki moim wskazówkom, oni dużo chętniej będą mnie polecać i ta społeczność sobie po prostu będzie rosła już na rekomendacjach, także tak to wygląda. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci biznesowo, marketingowo, pomógł Ci z reklamami płatnymi w Twoim biznesie, wejdź na www.darmowarozmowa.pl, wypełnij ten prosty formularz lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na ten numer 602 727 263. Pogadamy i sprawdzę, czy będę w stanie Ci pomóc. Pozdrawiam serdecznie, cześć.